Dobra. Ja jestem na żywo. Tak. <laughs> I zegar oznajmia, że jest godzina 10. Nawet to, no to wysłuchamy jeszcze zegara. Tymczasem Facebook nas poinformował, że prowadzę <laughs> na żywo, tak. O, hej Iza, super. No to skoro Iza się wita, ja widzę komentarze, mam nadzieję, że więcej też będę widziała. To znaczy, że mnie widzicie. Tak, ja z okazji, że jest ostatni przed świętami live w tym roku piątkowy, to jestem oczywiście w rogach renifera. A tak Wam tutaj chcę pokazać, a może za chwilkę też jeszcze pokażę coś. Coś. To jest nasze stare radio, ale coś innego. O, to chcę Wam pokazać, co wczoraj przywieźliśmy. O, to tam, to tam. Jeszcze będzie w styczniu czas, żeby się pochwalić. Na inspirującej kawce się pochwalę. Dobra, widzę, że mnie widzicie i jesteście, więc już się oficjalnie przywitam, że mam na imię Ania i w piątkowym cyklu Bullet Inspiracje pokazuję Wam swoje sposoby i pomysły na szybkie i estetyczne planowanie i zachęcam do inspirowania się i do dopasowywania przede wszystkim tego, co Wam pokazuję, do własnego życia i do własnej sytuacji i do własnego kontekstu. A co dzisiaj? Tak, dzisiaj, tak jak powiedziałam, jest ostatnie spotkanie przed świętami. W Wigilię się już nie widzimy, bo następny piątek to Wigilia, a następny piątek to Sylwester, więc też się nie widzimy w Sylwestra. Chyba tak, chyba Sylwester. Nie wiem, ja w takim teraz żyję, nie w takim stanie, że nie wiem, który dzień. Wczoraj wydawało mi się, że jest sobota, a to ze szczególnej okazji. Tak, i widzimy się dopiero w styczniu. Dziś po raz ostatni i dopiero w styczniu. A co mam... Jezu, Kasia, dlaczego nic nie słychać? Na pewno naprawdę nic nie słychać? No musi być słychać, ja mam rozgłoszone. Iza, ty się witałaś, powiedz mi, powiedz, czy słychać. Dobrze, to ja czekam, aż powiecie, czy mnie słychać. Ludzie, powiedzcie mi, czy mnie słychać, bo ja do was mówię, a Kasia mówi, że mnie nie słychać. A ja mam rozgłoszone, naprawdę mam rozgłoszone, rozgłoszony mam głośnik w telefonie. Więc ja nie wiem. Także czekam, abyście mi napisały, czy mnie... No, słychać, właśnie. No to super, dziewczyny. Dobra, dzięki. Dzięki, Jezu. Kasia, ja wiem, czemu nie słychać. Ty chyba nie jesteś u nas. <laughs> I ja wiem, że mi się coś takiego czasami pokazuje na Facebooku, że nie... Że coś tam głos czy muzyka nie jest dostępna w twoim regionie, czy coś takiego. To może dlatego masz może telefon... No, super, dobra, super, super. <laughs> Dobra, no to Kasia, to jest chyba, to albo nie masz włączonego, albo masz właśnie coś takiego, że w zależności od kraju, bo wiem, że ty nie w Polsce. Więc to pewnie jest kwestia kraju. Dobra. <laughs> Super. No to skoro słychać, to już wam mówię, co wam chcę powiedzieć. Trochę mi rogi spadają. My się zobaczymy dopiero w styczniu i dlatego też dzisiaj ja wam chcę pokazać swój styczeń. Także ja już się tutaj przełączę. A jak się przełączę, to może wam pokażę. O! To jest to, co wam będę pokazywała w styczniu na kawce. To cudo, patefon, gramofon. No, gramofon. No właśnie, we Frankfurcie nie słychać. Nie, bo to kwestia telefonu właśnie mi też coś takiego pokazuje, gdy ktoś z Niemiec nadaje, że muzyka nie jest dostępna w twoim regionie na przykład. To taka jest informacja. Dobra, a co przed wami? Przed wami moje planowanie stycznia, ale zanim moje planowanie stycznia, to znowu pokażę stronę, którą robiłam, którą robię od jesieni, którą sobie tam w którymś momencie wymyśliłam. Czyli coś takiego jak czekam na, tutaj jest czekam na styczeń i to są strony, które robię sobie, gdy już mam zaplanowany cały dany miesiąc, a następny jeszcze nie jest rozpisany i nie mam gdzie zapisywać różnych rzeczy. I w tym miejscu je sobie zapisuję. I tutaj na przykład sobie zapisałam niektóre zadania do zrobienia. No tutaj mam jeszcze miejsce. Tutaj są na przykład święta styczniowe, webinar, który będzie. A tutaj są rzeczy, które zamierzamy kupić. To znaczy nie wszystkie. Chcemy kupić elektryczną kawiarkę i zastanawiam się nad tą czerwoną, ponieważ niby ta jest taka vintage, ale ma za dużo białego, a ja nie lubię. I zastanawiam się nad tą czerwoną z czarnym brzegiem. No i ten przepiękny taki dzbanuszek. To jest, wiecie, ten taki ciężki, żeliwny. No i to są moje strony, te czekam na styczeń. A dziś pokazuję Wam styczeń i tadam! Oprócz stycznia po raz pierwszy na wizji dla Was coś, o czym mówiłam od chyba 2 miesięcy. Tak będzie, moje drogie, chyba moje drogie. Wiem, że Marcin słucha, ale <laughs> to jest Marcina dzieło przy okazji, skoro Marcin słucha. Tak będzie wyglądał, słuchajcie, nowy kalendarz tegoroczny. Nie będzie pionowy poziomy, będzie tylko jedna wersja, będzie taki właśnie pionowy. I on będzie totalnie kreatywny i totalnie do własnego uzupełnienia. Ja już go mam wklejonego tutaj na styczniowych stronach, to przy okazji też Wam pokażę, a Wy go dostaniecie w niedzielę. W niedzielę się pojawi w worku inspiracji, więc jeżeli ktoś jest zapisany na newsletter, to w niedzielę będzie mógł go pobrać. I to jest... <laughs> Ale ja podejrzewam, że Adam jest... Właśnie, czy Adam jest kobietą, czy Adam jest mężczyzną? Bo ja mam pewne wątpliwości. <laughs> Dzisiaj chyba będzie najgłupszy live świata. Znaczy z moimi tekstami najgłupszymi. Dobra, wracając do kalendarza. Słuchajcie, wracając do kalendarza. Ten kalendarz tworzycie sami. To jest kalendarz kreatywny, robicie go po swojemu, uzupełniacie go po swojemu. I na przykład tutaj są podpowiedzi do kalendarza. Tu napisz, że mamy właśnie styczeń. I robicie to dowolnie. Albo kaligrafujecie, albo oszukaną kaligrafią, albo nie wiem, jakimś pismem drukowanym, albo waszą ulubioną czcionką. Jak wam się żywnie podoba, jak wam pasuje. I zwróćcie uwagę, że on jest też w skali szarości, więc dopasowujecie sobie kolor też do takiego koloru, jak ten styczeń chcecie mieć zaplanowany. No właśnie tak myślałam, że Adam jest kobietą. <laughs> Kopernik też była kobietą. No. Tak myślałam. Kopernik też była kobietą. Dobra. Dalej, kolejna podpowiedź i tu jest taka rameczka i tu jest na wpisanie na przykład cytatu motywującego na styczeń albo ulubionego cytatu. Więc też wpisujecie sami, ja Wam nic nie narzucam, to co Wam się podoba. Tutaj jest układ kalendarzowy, też taki trochę w odwrotnej, no taki odwrócony, bo zawsze dni się pojawiają na górze, a u nas jest inaczej, dni są z boku. I tu wpisujecie sobie sami przy danej dacie, zaznaczacie sobie swoje ulubione święta lub jakieś ulubione dni, też bez żadnego, że tak powiem, narzucania. Można sobie tutaj wpisać, wklejać, no co Wam się żywnie podoba. Tak samo, tutaj są miejsca na jakieś ważne albo cele na styczeń, albo jakieś trzy <laughs> najważniejsze rzeczy. A tutaj jest miejsce albo na dodatkowe notatki, albo na jakieś rysunki. I tak, słuchajcie, wygląda tegoroczny styczniowy kalendarz i w podobny sposób, bo nie identyczny, ale w podobny sposób i w takim samym stylu będą wyglądały kalendarze na kolejne miesiące. A teraz już styczeń. Dzisiaj postaram się szybko, bo zaraz musimy się z Marcinem gdzieś ewakuować i jechać, więc tak raczej będę się starała streszczać. Mamy styczeń i to jest seria naklejek styczniowych z tymi łapaczami snów. Ona jest właśnie w takich... Chciałam, żeby to były takie delikatne, subtelne kolory, ale troszeczkę zimowe, czyli jest tutaj dużo błękitu, fioletu, żeby to tak pod zimę troszeczkę podchodziło. Tutaj zresztą widać, że te naklejeczki i ta indeksująca też jest w takim właśnie delikatnym, niebieskawo-miętowo-turkusowym, no nie wiem jak to określić, kolorze.
U mnie jak zwykle tradycyjnie miesiące, czyli mamy priorytety z tą naklejką indeksującą, zadania na styczeń, tu są te łapacze snów. Te naklejki takie ostrzejsze, bardziej wyraziste, ciemniejsze, nie wiem jak to nazwać, to są naklejki z Actiona jeszcze z tej serii jesiennej, ale one były takie we fiolecie i bardzo mi podpasowały. Co prawda są też kwiatki i one są niekoniecznie zimowe, ale myślę, że może być. Także tu będzie na górze jak zwykle statystyki będą. Tutaj jest ten kalendarz taki mały z... Jeszcze sobie nie pozaznaczałam w nim weekendów i nie ponaklejałam świąt. Rzeczy do zrobienia w przyszłym miesiącu. Tu jest na przykład ten cytat z listkiem jest... Już wyostrzę, może się da. O. Ten cytat z listkiem, z piórkiem jest z serii tej łapaczy snów, ale to jest Action. To jest róża z Action. One się tak troszkę błyszczą. O, troszkę błyszczą się te naklejki, nie? I tutaj tradycyjnie te moje ulubione strony, już wyostrzam, moje ulubione strony, one też są właśnie w takim zimowym klimacie, dużo, dużo niebieskiego, czyli magiczne momenty, rozwój osobisty. Te wszystkie łapacze snów są z tego nowego zestawu styczniowego. Tu mamy rozwój osobisty, tutaj mamy do wpisania święta nietypowe. Tu mamy, będzie planowanie postów na bloga i YouTube'a. Tu będą tematy inspirującej kawki. Matka, jak mi się ten turkus z brązem podoba. Po prostu najpiękniejsze zestawienie, jakie może istnieć. Kolorystyczne. Tutaj będą tematy właśnie bullet inspiracji od stycznia już. Tu jest ta strona, w której sobie wpisuję książki, które czytam i zaznaczam, w które dni je czytam, więc tu jest jeszcze pusto i tu będą te książki wpisane, a na razie jest tylko oś dzienna. I jest bardzo dużo stron na notatki. Tutaj zapisuję książki, które przeczytam, filmy, które obejrzę. No tego jest, książek jest zawsze więcej niż filmów. To są naklejki z Action. To i ta, to są te błyszczące z Action. Ale już te strzałki z piórami są z zestawu styczniowego. Podobnie tutaj. To jest z Action, to jest z Action, to jest z Action i to jest z Action. Ale te wszystkie napisy, listy punktorów i strzałki są z zestawu styczniowego. Także pięknie się te naklejki z Action też wpisują we wszystkie inne zestawy. No i tak, i to są, no właśnie, tu jest jedna strona jeszcze więcej na notatki. I wyjątkowo powiem Wam, że w styczniu nie robiłam wszystkich do końca tygodniówek. Zrobiłam jedną i to jest ta pierwsza, którą robię w tym swoim ulubionym schemacie, czyli na górze są dni. Na tej stronie są akurat wszystkie nasze naklejki, nic z Action nie ma. Na górze są dni Hej, hej, Paulina, widziałam Cię chyba wczoraj w samochodzie. Jeżeli to był ten jasny, gdy się mijałyśmy z wyjazdu koło wiatraka, gdzie ja przystanęłam, żebyś się zmieściła koło tego słupa po mojej lewej stronie, a Twojej prawej, to byłaś Ty i Cię widziałam, hej, hej. Także się witam. <laughs> No i tutaj mamy tak, tu jest tygodniówka, ten rozkład tygodniowy w tym moim ulubionym takim systemie, który już sobie opracowałam. I na górze są dni tygodnia, tutaj są dni do zrobienia, znaczy rzeczy do zrobienia w tym tygodniu, taki tracker i do zrobienia w przyszłym tygodniu. I wiadomo, że ja tutaj sobie zostawiam jeszcze dużo miejsca, ponieważ sobie na przykład wklejam, jak jest jakiś webinar, który chcę obejrzeć i mam z niego, wiecie, taką informację, to sobie wklejam. Tu jeszcze będą te takie tygodniowe trackery, monitorowanie czytania książek w takich tygodniowych rameczkach. Ale to jest na razie tylko jedna tygodniówka i dniówki oczywiście tradycyjne. Tu będzie rozpiska na media społecznościowe, to co Wam kiedyś pokazywałam, że robię taką tygodniową tabelkę. A dniówki są tradycyjne, czyli jest oś czasu i jest dzień. To są oczywiście te wszystkie naklejki właśnie z łapaczy snów. O. I jest właśnie, jest rozpisany tylko tydzień, o, tylko pierwszy tydzień. Tu oczywiście jest miejsce na podsumowanie tygodnia. A tutaj dalej jeszcze nic nie mam. To znaczy mam tylko wklejone właśnie wyjątkowo w ten sposób mam wklejone te tabelki tygodniowe, ponieważ będę sobie w styczniu eksperymentowała z tygodniówkami i tak sobie pomyślałam, że będę wymyślała na bieżąco. Na razie chcę zrobić tak, że tutaj rozpiszę sobie dni tygodnia w takich kolumnach. Tu będą te tabelki, a tu jeszcze będą chyba te z książkami. I to <laughs> właśnie będzie styczeń. Także nie robiłam go całego, bo stwierdziłam właśnie, że no wiecie, nowy rok, nowa ja. Także będzie w ten sposób styczeń. Oczywiście cały, jaki to notes? To jest, już mówię, to jest ten taki, o, wali mi się, zbliżony do B5 Memobook. On jest zbliżony do B5, ponieważ on jest na wysokość ciutek niższy, tak ja wiem, z centymetr niższy, ale jest szerszy na szerokość. On jest zbliżony bardziej do kwadratu. Zbliżony bardziej do kwadratu. Jego zaletą jest tak, są kropki. Niestety jest tylko jedna wstążka, ale dzięki Agnieszce mam dwie pozostałe wstążki, także się nie martwię, bo mam je na magnesikach. Jego zaletą jest piękna, płócienna okładka, którą uwielbiam, bo no uwielbiam płócienne okładki, bo są fajne, eleganckie. Pasuje mi kolorek na zimę, bo jest też taki delikatny, no właśnie zimowy, jasny.
I cena 18 zł, więc to przeważa wszystkie zalety. No papier jest oczywiście w kropki, no i mój format, nie? Format jest właśnie bardzo fajny, wygodny, bo to takie bardziej zbliżenie do kwadratu jakby, znaczy miejsce jest tyle samo, co w tradycyjnym B5. O, miejsce jest tyle samo. Także ja bardzo ten memobook polecam, ma fajny papier. Niektórym może przeszkadzać, że te kropeczki są niebieskie, ale powiem, że mi akurat w tym momencie do stycznia to one nawet bardziej pasują niż inne, ponieważ cały styczeń jest w tych takich właśnie fioletach, niebieskościach, więc te niebieskie kropeczki są jeszcze bardziej jakby podkreślające te styczniowe, zimowe kolory, więc to już jest w ogóle idealnie, nie? No a dla tych, którzy nie widzieli, bo patrzą dopiero teraz, to jeszcze raz pokazuję taki kalendarz od niedzieli. Pokazuję go tak długo, bo jestem tak niesamowicie z niego dumna. Od niedzieli będzie dla Was w worku inspiracji. Jestem tak niesamowicie z niego dumna i to jest tak coś tak nietypowego, coś, czego nigdzie nie widziałam, więc tym bardziej jestem dumna. I no. <laughs> Dobra, Paulina, to miłych lekcji. Ja lecę zaraz też. Także dziś już nie będę się dużo rozgadywać. Zaraz się do Was przełączę. O, już jestem. Także, no, jak macie właśnie jakieś pytania odnośnie newslettera, tego nowego kalendarza stycznia, w ogóle planowania stycznia, sposobu planowania stycznia i naklejek, które wykorzystałam, to zadajcie je wszystkie w komentarzach, ponieważ ja będę sobie potem wieczorkiem usiądę, będę sobie na nie odpowiadać. Film też dzisiaj później na YouTubie się pokaże, ten z tego live'u. No, a ja już się z Wami żegnam, bo musimy za chwilę wyjeżdżać. I ponieważ to jest ostatni live, to powiem tak. Zbliżają się święta i powinny być życzenia świąteczne, więc będą życzenia świąteczne. I tak się zastanawiałam, czego Wam życzyć. I tak sobie pomyślałam, że ze względu, no w zasadzie powinno się tak najbardziej życzyć zdrowia, nie? Bo jeżeli mamy zdrowie, to mamy też wszystko inne. Ale ja tak szczerze mówiąc, powiem tak, w czasie, kiedy miałam zdrowie, to wcale go nie doceniałam i nie wykorzystywałam w pełni swojego potencjału, który miałam. A w momencie, kiedy to zdrowie straciłam, w momencie, w którym się właśnie teraz znajduję, okazało się, że brak zdrowia i ograniczenia, które brak zdrowia mi narzucił, wyzwoliły we mnie takie rzeczy, o których sama siebie nigdy wcześniej nie podejrzewałam. I brak zdrowia pozwolił mi się uwolnić z pewnej sytuacji, pozwolił mi inaczej spojrzeć na pewne sprawy.
Więc zdrowia Wam życzę pod warunkiem, że wykorzystacie to zdrowie w pełni do wszystkiego, czego chcecie i do realizacji marzeń. A ja swoje marzenia realizuję pomimo braku zdrowia i tam widzieliście na półce, nie? To marzenie zrealizowałam wczoraj. Dziś zaraz pędzimy realizować moje kolejne marzenie. Jeżeli się uda, to poinformuję Was o tym w styczniu. Także cudownych świąt, pysznych pierniczków, wspaniałych reniferów. Zróbcie sobie zdjęcie z reniferem koniecznie, znaczy w rogach renifera pod choinką koniecznie, żebyście mieli co wspominać na następne święta i w ogóle, i wiele radości. I jeżeli chcecie o coś zapytać, to pytajcie w komentarzach. Jeżeli się chcecie pochwalić swoim zdjęciem w rogach renifera, też możecie wkleić w komentarzach, albo zdjęciem pierniczków swoich, albo w ogóle, albo na przykład później zdjęciem prezentów, to też. A my się widzimy w styczniu. Mam nadzieję, że w dobrym zdrowiu i mam nadzieję, że w takiej wspaniałej ekipie, jaką teraz tworzymy. No. A ja mogę się jeszcze pochwalić, że właśnie z Pauliną się w przelocie widziałam wczoraj, chociaż to, że się widziałyśmy, uświadomiłyśmy sobie dopiero po paru minutach. <laughs> No to ja się już z Wami żegnam, papa, i czekam na pytania odnośnie stycznia. Do zobaczenia w nowym roku. Niech będzie najwspanialszy.